Dobra, zaczynam. Czekaj, czekaj. Kurwa. Wbić się wczujcie, kurwa, downy.
Dobra, dobra.
Żebyście wiedzieli, kiedy wejść.
Ej. Ej. Otwieram drzwiami jak kebaba. To po prawo to jest nie król Alibaba, a ja jestem szefem kebaba. Ej, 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 ej. Przepłynąłem cały ocean prosto z Syrii. Imigrant dziewięć sześć trzy. Numer kierunkowy do Syrii. Ej, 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 ej. SanAndreas Studio. Dobra, lecisz, twoja kolej.
Przejście.
Ty lecisz. Przejście, przejście.
Kebaba to tylko ty widziałeś na oczy, łysapało kiedyś niebiesko włosy. Jesteś rudy i żółty i czarny. Śmierdzisz ogórem.
Kurwa, przejście.
Przejście.
Czarny to ty. Dobra, czekaj.
Nie jeszcze.
Czarny to ty jesteś mordo.
Nie jeszcze! Wbity!
No to właśnie był drop bitu, czekaj.
Teraz.
O P. Czarny to ty jesteś, ja też jestem, ale to ty jesteś Amerykańcem, nie znasz się na lepieniu kebaba i mi coś wersy próbujesz składać, ej. Przejście.
Poskładam to ja cię dwie na rapy i na wojnę kebabów, leszczu jeden. Kebab mój jest smaczniejszy niż od ciebie, bo twój śmierdzi potem i gównem. Jesteś brudny, umyj się, bo ci ścieka z rękawiczki sosik czosnkowy. Przejście.
Przejście.
Ej, a ty, ty jesteś Afroamerykanem z Afryki, ja też, ale ej, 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 ja tu jestem nielegalnie, przybyłem prosto z Syrii, kajakiem, ej. Robię sobie kebaba, bity sobie składam, ej, przejście.
Kebaba to ty nie robisz, tylko składasz. Tak jak się po bombie w nos. Jesteś leszczem i patrz na mój pląs. Przejście.
Ej, ej, ale to ty po jednej kresce padasz, wypijasz dwa browary i pijany leżysz. Ej.
Pijany leżę to po czterech browarach, a kresce to chyba po dziesięciu gramach. Jedyne co ty widziałeś na oczy za towar, to chyba jakiś w sklepie na półki rozpakowywany.
Dobra.
Leszczu, przejście.
Dobra, ale to ty kładziesz się spać po czterech piwach, ej. A ja mogę wypić dziesięć litrów wody, ej, koniaku, ej, wyćpać kilo koksu, ej.